No cześć, czas na kolejną maszynę w moim warsztacie. Jest to szlifierka kłowa, szlifierka, której używam do szlifowania czopów, półosi czasami, na końcówek poprawiania. Jest to maszyna mała, nieduża szlifiereczka zbudowana w warsztatach Zasadniczej Szkoły Zawodowej w Poznaniu. Cóż, jakoś tak to był taki skrót, centrum czegoś tam czegoś. <laughs> I była ona wyprodukowana w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku, czyli jest starsza ode mnie. No, numer ma pięćdziesiąt pięć. Kolejny wykonania, także stara maszyna. Swego czasu szlifierki te kłowe były instalowane na bojowych wozach, znaczy inaczej na samochodach technicznych, besamach tak zwanych w wojsku. No, jest to szlifierka właśnie z takiego, z takiego pojazdu wyciągnięta. Swego czasu ją kupiłem, bo ja wiem, już dwadzieścia lat będzie. No i przez te dwadzieścia lat służy mi dzielnie. Nigdy mnie jeszcze nie zawiodła. Także no jest dobrze. Używa kamieni y, dwieście pięćdziesiąt y, na siedemdziesiąt dwa otwór, y, szerokie na dwadzieścia milimetrów. Kiedyś mówiłem Wam, że pokażę Wam, jakie to kamienie. Znaczy tu akurat mam taki używany na szlifierce, taki ostrzałce, bo tamten jest większy. Nie chciało mi się go brać. To jest kamień o symbolu C R A sześćdziesiąt K V K siedem V E zero jeden do trzech tysięcy trzystu pięćdziesięciu obrotów na minutę. Struktury ziarno sześćdziesiąt. Super kamień, nie zamulają się. Można szlifować twarde, twarde elementy, świetnie zbierają, nie sypie się ten kamień, dosyć sporo wytrzymuje, także naprawdę fajny. Tego samego typu kamienie mam na, na szlifierce, na otworówce. Mówiłem Wam, że wspomnę o tym, jakie to kamienie. No, szlifiereczka jest o tyle, o tyle trudna, że jest to szlifierka, która ma mm, wrzeciono na panewkach. Wrzeciono na panewkach jest o tyle kłopotliwe z kolei, że nie znosi jakiegokolwiek bicia kamienia. W momencie, kiedy kamień, wyrównoważenie dynamiczne kamienia nie będzie tak, jak powinno być, to no, nie poszlifujecie sobie na tym prosto, równo, będzie robiło schody, ząbki, co tylko. Trochę mnie tam nerwów to kosztowało, zanim doprowadziłem ją do takiego stanu, że mogę na tym szlifować i, i nie, to, nie, nie szlifuję owalu żadnego.
No ale jest to maszyna, która łoża nie ma klinowanego listwą, załóżmy, żeby luz wybrać czy coś tam. To jest po prostu położone, raz spasowane łoże, suport wzdłużny, poprzeczny i, i tam nie ma po prostu żadnej regulacji. Jedyne, jedyne łoże, które jest regulowane, ma, ma listwę, którą kontrujemy, jest właśnie to, którym dojeżdżamy do kamienia, kamieniem właściwie do materiału, także to jest jedyna, jedyna rzecz. No musiałem przerwać, bo ktoś mi tam dzwonił, wydzwaniał, także przepraszam. W każdym bądź razie e, taka maszynka prosta, no uniemożliwia ona szlifowanie wałów w całości, w zasadzie uniemożliwia, ja tam sobie daję radę z takimi czy innymi wałami, ale od W S-ek niestety nie mogę założyć, znaczy założyć mogę, przeszlifować już nie, bo, bo wał kręcący się z korbowodem podskakuje łoże, szlif wychodzi do bani, także dlatego tego nie robię. Swego czasu miałem taką szlifierkę w latach dziewięćdziesiątych, wielką, też yy, J S-a, szlifierka wielka, tam można było szlifować wały, nawet od Junaka jak się założyło, to łoże trzymało. No niestety w latach dziewięćdziesiątych profesja ta już zaczęła zanikać w momencie, kiedy był boom na samochody przywożone z zachodu, syreny, Warburgi, Trabanty, to wszystko się kończyło i skończyło się tak jak ten. Teraz przejdziemy w takim układzie do mm, szlifierki. Pokażę Wam ją, jak to wygląda. Jest to naprawdę niewielkie, niewielkie urządzenie. Zresztą kto ogląda moje filmy, to widział. Ale daje radę. Szlifuję, szlifuję w dużych ilościach, dokładnie, z dokładnością na pół sekundy, jak ja tam mówię. Także można, można na tym szlifować. Dobra. No, jesteśmy przy szlifierce. Szlifierka wygląda w ten sposób. Urządzenie niewielkie. Tu jest kieł, którym dojeżdżamy na żądaną odległość. Tu jest to mocowanie wrzeciona, o którym mówiłem, na panewkach, dosyć wrażliwe. Tu z boku, jak się dobrze przypatrzycie, to tam widać takie kamienie przesuwne. Zaraz szukam jakiegoś czegoś, żeby wam to pokazać. O, tutaj te elementy. To jest odkręcane na kamieniu, przesuwane. Tym się wyważa kamień. Tu jest zabierak. Kieł, który się nie kręci, on jest na stałe. Materiał jest obracany na kłach nieruchomych. Zawsze na kłach nieruchomych, nigdy na, na kłach ruchomych, także Takie to są te szlifierki, że po prostu nie znoszą kłów ruchomych. Ja już widziałem fachowców, którzy zakładali kieł obrotowy zupełnie bez sensu. To tylko zwiększa możliwość popełnienia błędu, ale, ale to naprawdę był sporadyczny wypadek. Tak mi się wydaje, że ktoś przez pomyłkę to zrobił. Tu jest cały mechanizm do uruchamiania. Pierwsze to woda, znaczy chłodziwo, drugi kamień, trzecie wrzeciono, nakręcenie materiałem. Mogę wam... O, oj. Tu się włącznikiem głównym to odpala. Tu jest kamień, jak wystartuje. O, tu jest wrzeciono kręcące się. No i to jest maszyna, która, która pan. Tu mamy skręcanie. O, widzę, że nie posprzątali, ale trudno się mówi. Yy, tu jest yy, kąt, jaki można skręcić do sześciu, właściwie prawie do siedmiu stopni można, można tą maszynę stołem odjechać. Wygląda to w ten sposób. O, tu się przesuwa, widzicie. Tym się łamie te fazy, kanty na czopach po przeszlifowaniu. Ustawienie maszyny prosto, no to też jest takie trochę mistrzostwo świata, ale, ale, ale daje radę. Nie ma, nie ma żadnego problemu, zupełnie wystarcza do tego, co robię. Ten klocek taki niefajny, który tu jest, to jest klocek, który e, uniemożliwia wydostawanie się wody, jak się założy osłonę. O, zobaczcie, żeby nie było, że jakieś badziewie. Tu jest taki własnej produkcji naciąg paska, żeby, żeby pasek się nie ślizgał, żeby nie było problemów. No i w sumie to tyle na temat tej szlifierki. Mała, niewielka, daje radę. Dobra, komu się podobało, łapka w górę, komu nie, oczywiście w drugą stronę. Subskrybujcie kanał. Następny film będzie o prasie. Pokażę wam prasę, jak jest zbudowana, dlaczego tak, a nie inaczej, na czym to polega, że ona jest taka mocna. No i do następnego razu. Cześć!